Wychował nas Urban!
Wow!
Wychował nas Urban!
O, dzięki, mordo. What's poppin'? Witam z, z, z making of'a klipu do numeru Wychował nas Boom Bap.
Clintomobilu.
Z Clintomobilu, ta, to jest Batmobil, ja jestem Robinem. Nie, kurwa, on jest Robinem najmłodszym.
Now this is like a Japanese, on everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so into good on me.
Bez szapy. Tak. I to jest dzień pierwszy jak coś. Je- jedziemy myć furę, kurwa, i ten, dupę już umyłem dzisiaj.
Na, na, na.
Clinton się schlapał na samochód, nie? Bez czapy. No chuj, nie mam co nagrywać. <laughs> Stary, dobra, to jest kameraman klipu.
Siemanko.
Ogólnie ten, jak ty miałeś S L N, ta?
S N L.
E, S N L, kurwa. <laughs> Dobra, stary, jakie fury będą na klipie, opowiadaj. Przez cały klip.
Ogólnie miała być M cztery F osiemdziesiąt dwa.
No.
Niestety Robertowi wypadł wyjazd za granicę.
No.
E, będzie Range Rover najnowszy, zapomniałem jaki model. E, nie pamiętam, nie, nie znam się na Anglikach.
No takie o, co jeździ.
Ale będzie fajny.
Znaczy...
E, będzie żółta trzy sześć.
Bez czapy, no.
Torpedziak.
Będzie czarna alfa.
Czarna Alfa.
A czarna alfa właśnie, no.
E, będzie niebieska B M W E trzydzieści, jedna z ładniejszych w Polsce na rajdzie.
No.
I klip zapowiada się grubo.
No dyga siurek, nie powiem, że nie.
No będzie, będzie.
Dobra, szybki update. Jesteśmy pod starym Tesco. Może ktoś kojarzy miejscówę. Tu są nasi ludzie.
Stańcie się tam, stanie range przed szybą.
No.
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 Przed, przed wejściem stanie range'ik. Wy sobie odjedźcie na razie tam i na peronie złapiemy wszystkie samochody, bo to jest za mało miejsca.
Dobra.
G. Kurwa, ogarnia Salomon, nie powiem, że nie.
No i piona, kurwa. I robimy to. I tak się kurwa rozkręca ludzi. Dawaj kurwa, kurwa! No i ładnie.
Co tam? Brr.
Tam, gdzie byliśmy, jest fajne światło.
I tam jeszcze jedno ujęcie.
O, i fajne ujęcie.
Tam jeszcze jedno ujęcie.
Ta.
Ale tym...
Niekoniecznie z wszystkimi samochodami, ewentualnie z wszystkimi samochodami, tylko w innym ustawieniu, bo tam nie ma tyle miejsca, żeby tak ustawić i bym pomyślał nad... Nad yy, dwóch z przodu, dwóch z trzech z tyłu.
Ogólnie myślę...
Yy, dokończ.
Nie, ty zacząłeś mówić.
Ogólnie myślę.
Ja, ja jestem chamem i prostakiem.
Dobrze. Także może zrobilibyśmy, że sam Range plus B M K by stanęły tam.
Ja też.
No dobra.
Dwa fajne, pasujące do siebie kolory.
No bardzo kurwa, specjalnie kategoria takie auto ala luksusowe, a tu a, kurwa
No bardzo.
Dokładnie.
kategoria gruz kurwa.
Pasuje wam robota?
No.
Tak, czyli spierdalamy stąd.
Spierdalamy stąd, no.
Halo, raz, dwa, raz, dwa, jak żyjemy, G G Gryfice! Witamy tu, siemano.
Siema. Jak ci się pracowało dzisiaj?
Ogólnie w roli statysty jestem chyba tutaj najlepszy. Może nie lepsi niż, może nie lepsi niż nasi artyści, ale staramy się, wszyscy wkładamy serducho.
Kurwa, lepszy ode mnie jesteś. Znaczy... <laughs> Ta.
G G żyje.
Tak. Jest kre kreatywność w undergroundzie. To jest nasza gwiazdeczka garwolińska.
Tylko kurz style.
Brr. Kush style. Nie wiem, a ty co powiesz, Natalia, ciekawego?
A, nic.
Nie, po prostu z wami praca jest bardzo ciężka.
No jak z ciężkimi dziećmi, no.
Nie da się z wami nagrywać.
Trudna młodzież, no.
Nie nagrywacie więcej.
Ciężka, pra ciężka praca, duże zarobki.
Trudna młodzież. Dobra, opowiadaj.
Dobra, ogólnie tak, jutro zbieramy się na dzień drugi klipu.
Nie, jeszcze raz.
Dobra, dobra, dobra.
Akcja. Nie no kurwa, no ja zjebałem.
Da! Mów.
Ogólnie tak, jutro zbieramy się o godzinie dwudziestej pierwszej w Garwolinie na kwadracie i zaczynamy kręcić drugi dzień klipu.
Gdzie jest flash?
Yy, dzisiaj była mała ekipa, dlatego bo yy, dlatego bo były tylko samochody dzisiaj, nie?
Dobre gnioki kropka p l.
I kurwa, z czego się śmiejecie?
I wiesz jak jest.
<laughs>
Zobacz sobie jego jak wygląda jego ekran. Czekaj, to ja będę na migowy przekładał.
Eee, Dobra, także jutro jest dzień drugi klipu, zaczynamy go kręcić na kwadracie.
Dobra, czekaj.
Przechodzimy na boisko na dwójce podstawówce, tam zbierzemy się już całą ekipą. Eee, no kurwa, Kusz, obie, Kusz obiecał, że przyniesie dzisiaj trzy browary, nie przyniósł, więc przyniesie jutro sześć. Yy, także <laughs> będzie dla, dla mnie, dla Kil, Clintona, kurwa, i, i dla Urbana. Szukałem go, on mnie nagrywa.
A mi, a mi wrócił głos i też po to potwierdzam.
Tak. Yy, ogólnie jutro będzie nas koło trzydziestu plus
Plus.
dziesięć samochodów może.
Plus wszystkie matki.
Naszych
Jakoś
Yy, tak.
fanek.
to w stówce, jakoś to w stówce dobijemy bardzo dobrze.
Także, także, także tak, więc
Tak.
Cię.
zapraszamy was na kurwa dzień drugi klipu. Ale nie robię zdjęcia.
No.
Dobra, yy, ogólnie tak, jest, y, jesteśmy na maku. Yy, mamy przerwę podczas kręcenia klipu. Yy, nagraliśmy dzisiaj, ile było godzin nagrywek? Dwie?
Cztery.
Cztery.
No.
Zużyło się. No, cztery góra dwie. Yy, co?
Jak oceniasz movement mój stary? Urbańskiego. No ja jak sywę dzięcioł powinienem mieć, nie?
Hm?
Bez kitu.
Tak, Urban dzisiaj zachowywał się, jakby miał kija w dupie, byku słomka ci spadła. Na ziemi masz.
Za, za to Clinton nadrobił tempem.
Tak. Yy... <laughs> Jak pierdala. Dobra, mniejsza z tym.
Witam, z tej strony Urban ten Faper, a przed nami dzień drugi planu zdjęciowego do kawałka Wychował nas Bumbap, albo Wychujał nas Urban.
Albo wyruchał nas Urban.
Albo Wychował nas Urban.
Nie, Rumun tam jechał.
Co? Rumun tam jechał?
Albo wyprostował nas Urban.
E, e, tak, y, ogólnie ten dzień będzie świetny. Tak, ruchy dzięcioła part dwa. Będzie świetnie. Ogólnie I kombinujemy jeszcze transport ludzi na klip, bo mi kurwa pięć osób naraz pisze, żeby ktoś kogoś podwiózł, albo żeby ktoś dał kontakt do kogoś, kto podwiezie kogoś. No, jest świetnie. I kurwa znowu się przeciągnie pewnie wszystko.
Dobra, słuchajcie, drugi dzień klipu i już mamy wypadek, czyli typowo jak na nas.
Nagrywa się!
Wczoraj też trzy godziny się zeszło z Urbanem, bo on ma takie kocie ruchy, że naprawdę.
Piję tylko z puchy.
I po prostu miejmy nadzieję, że przeżyjemy, że przeżyjemy ten dzień.
Nic nie jest pewne. Wera, nie widać cię jak coś! Wera, nie widać cię!
Chociaż kurtkę wezmę.
No dobra, to weź.
Czekaj chwilę, bo jeszcze nagrywamy jedno ujęcie koło tego.
Bez kitu. Z kim się nie żegnałem jeszcze? Z tobą się nie żegnałem chyba. Ojej, przepraszam. To cześć.
Urban, to mi nie wyjdzie. Urban, poczekaj. To jest dzidzi szmato.
Eee.